Wichrowe wzgórze. Randka nad brzegiem morza? Tak Halil spędzi czas w towarzystwie Zeynep. Streszczenie stu trzydziestu siedmiu odcinka Rüzgârlı Tepe. Czyżby relacja Zeynep i Halila wkraczała na nowy tor? Właściciel farmy zaprosi dziewczynę na kolację nad brzegiem morza. I choć ma to być tylko wspólne świętowanie kolejnego sukcesu biznesowego, nie da się nie odczuć więzi, jaka łączy tych dwoje. Zobacz zdjęcia z ich spotkania. Halil, właściciel rozległej farmy, zawsze był postacią pełną tajemnic. Jego spojrzenie, gdy patrzył na rozgrywającą się przed nim scenę, zdradzało wewnętrzne rozterki. Z jednej strony był dumnym przedsiębiorcą, który zdołał pokonać wszelkie przeciwności losu, z drugiej – człowiekiem, który skrywał bolesne wspomnienia z przeszłości. Jego droga była pełna wyrzeczeń, a każda strata była dla niego jak cios zadany przez życie. Tym razem jednak, kiedy jego oczy spotkały się z oczami Zeynep, poczuł, że może nadszedł czas na przebaczenie i nowe początki. Zeynep, o wdzięku nie do opisania, pojawiła się na tej wyjątkowej kolacji jak anioł, który przynosi nadzieję tam, gdzie panowała ciemność. Jej urok nie ograniczał się jedynie do zewnętrznego piękna, w jej oczach tliła się głęboka, niezłomna siła, która mogła rozświetlić najciemniejsze zakamarki serca. Choć od początku była świadoma istnienia uczucia między nimi, oboje starali się walczyć z tym, co zdawało się być nieuchronnym. Przeznaczenie nie dawało im wyboru, a ich wzajemne spojrzenia zdawały się mówić wszystko, czego nie mogły wypowiedzieć słowa. Wieczór nad brzegiem morza był pełen kontrastów. Z jednej strony szum fal, które nieustannie przypominały o przemijaniu czasu, z drugiej – ciepło świec, które rozświetlały ciemność nocy, tworząc atmosferę intymności i tajemnicy. Halil, odziany w elegancki garnitur, zdawał się być uosobieniem klasy i siły, ale każda linia jego twarzy zdradzała głęboki wewnętrzny ból.
Z kolei Zeynep, w pięknej sukni, zdawała się być ucieleśnieniem marzeń i nadziei, a jej uśmiech, choć pełen niepewności, obiecywał coś wyjątkowego. Podczas kolacji, gdy talerze pełne wykwintnych potraw i aromatyczne wina przeplatały się z opowieściami o sukcesach i planach na przyszłość, atmosfera nabierała coraz bardziej dramatycznych barw. Obok nich zasiadał Alper, człowiek o niejednoznacznym charakterze, który zdawał się być ukrytym motorem intryg. Jego obecność, choć formalna, sprawiała wrażenie zbędnej, jakby wszystko, co naprawdę liczyło się tego wieczoru, koncentrowało się w spojrzeniach Halila i Zeynep. W cieniu Alpera rozgrywała się bowiem walka o uczucia, o to, by wreszcie zaufać temu, co serce podpowiadało, mimo iż rozsądek jeszcze zdawał się krytykować każdy gest. Rozmowy płynęły swobodnie, ale w powietrzu wyczuwało się napięcie. Nagle, jakby znikąd, na salę wszedł Firat, kolejna postać, która miała odegrać kluczową rolę w nadchodzących wydarzeniach. Nieświadomy niebezpieczeństwa, jakie czaiło się w zakamarkach ludzkich ambicji, Firat nie przypuszczał, że już od dawna krążyły pogłoski, mogące zagrozić nie tylko reputacji Halila, ale i całej jego rodzinie. Plotki o skażonych uprawach, rozpuszczone przez Alpera, zaczęły zacierają granice między prawdą a kłamstwem, a każdy kolejny szept dodawał dramatyzmu tej historii. Podczas gdy na zewnątrz wiatr wiał coraz mocniej, wewnątrz serc Halila i Zeynep rosła niepewność, czy naprawdę potrafią znaleźć ukojenie w sobie nawzajem. Czy ich spotkanie nad brzegiem morza miało być tylko przypadkowym zbiegiem okoliczności, czy może los, ze swoimi nieskończonymi planami, postanowił połączyć ich drogi w sposób, który na zawsze odmieni ich życie? Każde spojrzenie, każdy dotyk dłoni zdawały się mówić o głęboko zakorzenionych emocjach, które mimo upływu czasu wciąż były żywe i pełne nadziei. Zbliżenia kamery na Halila i Zeynep podczas kolacji były niemal jak malowane obrazki, gdzie każdy szczegół, od subtelnego drżenia powiek po delikatny uśmiech, zdradzał, że między nimi istnieje coś więcej niż tylko przelotne zauroczenie.
Był to moment, w którym czas zwolnił, a świat zewnętrzny przestał mieć znaczenie. Halil, mimo ciężaru tajemnic z przeszłości, zaczął otwierać przed Zeynep swoje serce, opowiadając o bolesnych wydarzeniach, które zmusiły go do walki o przetrwanie. Z kolei Zeynep, zaskoczona historią mężczyzny, którego los splótł się z losem jej rodziny, poczuła wewnętrzną potrzebę zrozumienia i przebaczenia. W miarę jak rozmowy nabierały tempa, a noc przeplatała się z pierwszymi promieniami porannego słońca, w powietrzu czuć było obietnicę nowego początku. Mimo że Alper nadal siedział pośród nich, jego obecność zdawała się być jedynie tłem dla tego, co naprawdę miało znaczenie. Jego intrygi, choć miały potencjał, by zniszczyć zbudowaną więź, nie mogły przyćmić prawdziwego uczucia, które łączyło Halila i Zeynep. Ich spojrzenia mówiły wszystko, mówiły o nadziei, o odwadze, by stawić czoła przeszłości i o marzeniach o lepszej przyszłości. Wieczór ten był nie tylko spotkaniem, ale także symbolicznym krokiem ku zrozumieniu, że czasami trzeba ryzykować, by odkryć prawdziwą miłość. Halil, mimo własnych obaw i ciężaru odpowiedzialności, zdecydował się zaufać przeznaczeniu. Zeynep, z kolei, czuła, że właśnie teraz ma szansę na nowe życie, wolne od cieni przeszłości. Każda chwila spędzona nad brzegiem morza była jak oddech świeżości, który przynosił ukojenie po burzliwych dniach. W miarę jak noc ustępowała porannemu zmierzchowi, a pierwsze promienie słońca zaczęły rozświetlać spokojną taflę morza, w duszach Halila i Zeynep zagościła głęboka refleksja. Czy to, co działo się między nimi, miało szansę przetrwać najtrudniejsze próby? Czy też los, który już tak wielokrotnie igrał z ich uczuciami, znów postanowił wystawić ich na próbę? Odpowiedzi na te pytania nie były jeszcze jasne, ale jedno było pewne: każdy gest, każde słowo, każda chwila spędzona razem miała swoją wagę, budując fundament pod przyszłość, która mogła być zarówno pełna sukcesów, jak i pełna dramatycznych zwrotów akcji.
Nie sposób zapomnieć o magii tego wieczoru, o subtelnym splocie uczucia, który powoli, acz nieubłaganie, wnikał w każdą cząstkę ich istoty. W tle szumu fal, wśród świateł rozrzuconych po plaży, Halil i Zeynep odnaleźli chwilę wytchnienia od zgiełku codzienności. Ich spotkanie było jak sen, który jednak miał być równie realny, jak ból i radość, które przynosiło życie. Tak oto, na tle wijących się w stronę morza morskich opowieści, narodziła się nowa era w relacji Halila i Zeynep. Niezależnie od tego, jak skomplikowana była przeszłość i jak mroczne chmury zbierały się nad horyzontem, ta kolacja stała się symbolem odwagi, by zaufać uczuciom i dać szansę miłości. Wichrowe wzgórze, z całą swoją dziką, nieokiełznaną energią, stało się świadkiem narodzin czegoś niezwykłego, narodzin nadziei, która miała rozświetlić mrok nawet najciemniejszych dni. Opowieść o Halilu i Zeynep nie kończy się wraz z pierwszym blaskiem porannego słońca. To dopiero początek długiej drogi, pełnej niespodzianek, wyzwań i nieoczekiwanych zwrotów akcji. Los potrafi być okrutny, ale i łaskawy, a każdy dzień przynosi nowe możliwości, by napisać kolejne, pełne emocji strony ich wspólnej historii. W miarę jak kolejne dni przynoszą ze sobą kolejne wyzwania, oboje wiedzą, że najważniejsze jest to, by być razem, niezależnie od burz, jakie mogą nadejść. I tak, na tle szumu morza i przy blasku migoczących świateł, Halil i Zeynep rozpoczęli nowy rozdział. Rozdział, w którym tajemnice przeszłości ustępowały miejsca marzeniom o przyszłości, a miłość, mimo licznych przeszkód, miała siłę, by zjednoczyć nawet najbardziej rozdarte serca. Każdy ich krok, każda wymieniona myśl, każdy ułamek sekundy, był świadectwem tego, że prawdziwe uczucie nie zna granic, ani czasu, ani przestrzeni, ani nawet zdradliwych intryg.
To właśnie w tej niezwykłej scenerii, pod osłoną nieba rozświetlonego gwiazdami, los po raz kolejny zdecydował, że miłość Halila i Zeynep jest silniejsza niż wszystko, co mogło ich rozdzielić. I choć droga przed nimi była pełna niewiadomych, oboje byli gotowi stawić czoła każdemu wyzwaniu, wierząc, że razem odnajdą szczęście, którego tak długo poszukiwali.